Pan Krasiński odwrócił się w stronę stołu, gdzie siedziało czterech mocno już podpitych przyjaciół, pilnie przysłuchujących się i przyglądających wszystkiemu, wierząc, że podsędek wyprawi im prawdziwe teatrum kosztem przejezdnego szlachetki. Najstarszy ze szlachciców stanął nawet przy ławie, przyłożył sobie dłoń do ust, jakby kogoś nawoływał, i krzyknął pełnym głosem. Pan brat Hołota! A cóż to za dowcipny rarawiz zaćwierkał? Burknął pan Szczurowicki. To pan Dzierżanowski, wyjaśnił pan Żydowiecki. Obywatel wielce szanowany w okolicy. Nędzna jak widać ta okolica, skwitował pan Szczurowicki bez cienia szacunku. Gruby szlachcic już chciał się odezwać, lecz nie zdążył. Poza tym jego słowa i tak zagłuszyłby okrzyk podsędka. Co ma za majątek łachę błota? Pan Krasiński gromkim głosem dokończył drwinę, zgodnie z oczekiwaniami pana Dzierżanowskiego. Pozostali szlachcice wybuchli gromkim śmiechem, tymczasem pan Krasiński nachylił się niemal kordialnie w stronę pana Myszkowskiego i z serdeczną czułością objął go za ramiona. <laughs> Słyszałem, że od waści, panie bracie, kontynuował mocno zaakcentowawszy dwa ostatnie słowa, nawet worka po ziemniakach nie można pożyczyć, bo w jeden ubiera się żonka, a w drugi najstarszy syn, a więcej worków już nie macie. Czterej szlachcice ryczeli niczym zarzynane wieprze, zwłaszcza widząc spłoszoną twarz szaraka, którego tak niemiłosiernie postponował pan Krasiński. Nie pierwszy raz słyszeli już podobne facecje z ust podsędka, jednak za każdym razem równie ich cieszyły. Mieli tylko nadzieję, że szlachetka w końcu nie wytrzyma, rzuci jednym lub drugim grubiańskim słowem, a wtedy podsędek poprosi go na szabelki i tym samym wyprawi kolejne teatrum.